Cześć, witam Was w kolejnym odcinku unboxingu. Dzisiaj przedstawię Wam model firmy Tillig. Firma Tillig ostatnio niezbyt często, niezbyt dużo wydaje modeli z oznaczeniami PKP czy też polskich w skali H0, zupełnie przeciwnie jak to ma w zwyczaju w skali TT, tam jest niekwestionowanym liderem. Stąd cokolwiek się pojawi, to zdecydowanie jest zauważone, bo ostatnio jest to na poziomie, ich modele są gdzieś na poziomie 1-2 sztuk rocznie, nie więcej. W zeszłym roku albo 2 lata temu był to wagon pocztowy, pomarańczowy. Oczywiście, no niestety przymalowanka wagonu enerdowskiego, a w tym roku mamy model lokomotywy. Jakiej lokomotywy? Parowozu, dokładnie TKp 30-1, model lokomotywy z drugiej epoki. Zdecydowanie poza moimi zainteresowaniami, przecież to nawet nie epoka czwarta, co tam dużo mówić, nawet to nie jest epoka trzecia, jest to epoka druga, czyli odwzorowanie lokomotywy, która jeździła w Polsce przed wojną. Dlaczego zdecydowałem się na kupno? No choćby dlatego, że żadnego modelu z tak odległego okresu nie mam. Nie mam żadnego modelu, żadnego wagonu czy lokomotywy, który jeździł przed wojną. To jest pierwsza sprawa. A druga sprawa, że jakoś tak ostatnio zapałałem ochotę na właśnie modele parowozów, ku pewnie ubolewaniu wielu z Was, że jednak jakieś modele fabryczne i też z doświadczenia już raczej nie rzucam się na to, co się pojawi na rynku wtórnym, na modele, które były dotychczas wydane. Dlaczego? Dlatego, że no, mam doświadczenia takie niezbyt przyjemne, że często są to modele w jakiś sposób przechodzone, pocudowane, bywa, że niekompletne, bardzo delikatne, stąd wolę mieć modele fabrycznie nowe i skoro niemożliwym jest dostać praktycznie tych starszych modeli w oryginalnym stanie, nie mówię tutaj o zapewnieniach sprzedawców, bo ci oczywiście zapewniają, że zrobił kółko na makiecie czy coś, tylko wprost zwyczajnie nie mam zaufania, dlatego jeśli już, to tylko nowe modele. No i w tym roku mamy takiego Tilliga. Na model tej lokomotywy czekaliśmy w sumie ze 2 albo 3 lata nawet, bo już jakiś czas temu zapowiadany, na pewno na 2020 rok, może nawet na 2019 i oto jest. Pudełko fajne, zgrabne, małe. Zobaczcie, jakie to jest małe pudełko, jak dla jakiegoś wagonika, ale jak widzicie, wyjąć Model z tego pudełka wcale łatwo nie jest, wszystko jest ciasne, może to i dobrze. No i proszę bardzo, już udało mi się wyjąć, przynajmniej częściowo. Wyjmę resztę tego opakowania. Wszystko naprawdę potwornie ciasno siedzi. Chcę to wyjąć, bo pod tą gąbką jest instrukcja, a w przypadku parowozów jest to szalenie istotne, żeby z tą instrukcją się zapoznać. Dlaczego? No dlatego, że temat założenia dekodera to wcale taki prosty nie jest. Trzeba bardzo uważać, żeby czegoś nie uszkodzić przy dobieraniu się do gniazda dekodera. Ono jest zazwyczaj gdzieś tam schowane. No nie można po prostu na siłę próbować coś tam otwierać, jak w przypadku innych modeli spalinowozów czy elektrowozów, gdzie wiadomo, że trzeba zawsze w 99% ściągnąć budę, chociaż ostatnio są chlubne wyjątki. Dobra, gdzie instalujemy w takim razie ten dekoder? Poszukajmy. Instalacja dekodera, napisane po polsku, jedynkę zdjąć budkę, dwa tu jakieś, nie wiem jak się to nazywa, jakieś klapy, przepraszam, no nie potrafię tego nazwać, nie znam się na budowach parowozu. Później należy otworzyć tą skrzynię i w skrzyni, jak widać, jest ten dekoder, tu widać gniazdo, wyjąć zaślepkę, to jest chyba dwójka do zaślepka, z powrotem założyć, no pokomplikowane. Mam nadzieję, że mi się to uda. Udźwiękawiać tego parowozu nie będę, na to już się nie piszę, a może trochę szkoda, jednak parowóz z dźwiękiem to jest to, ale tym razem model ten był tylko w jednej, jedynej wersji analogowej. Kto wie, może kiedyś, na razie póki co postaram się zainstalować ten dekoder, ale najpierw to chyba wypadałoby obejrzeć, co my tu mamy. Tutaj ta gąbka jest taka sztywna jak w przypadku modeli schlesienmodelle. Nie wiem, czy pamiętacie, właśnie takie sztywne, twarde gąbki. Dawno czegoś takiego nie widziałem. A tu mamy jakieś węże do montażu, haki, czy też orczyki. Znowu nie wiem, jak się to nazywa fachowo. No i sam model. Jak wyjąć ten model, żeby go nie uszkodzić? Wypchnąć, nie wypchnąć, nie mam pojęcia. Jak zdejmę to, to model teoretycznie będzie na wierzchu i może jakoś tak postaram się go bokiem tu wyjąć. Ok, poszło bez problemu. Postawmy go na gąbce.
Folia. No i proszę bardzo. Naprawdę piękny model. Ciężki. To się czuje w ręku, że to waży. Spójrzcie sami. Tu się trzeba znać, być fachowcem na budowie parowozów i jak wyglądają w rzeczywistości parowozy, sporo z nimi czasu spędzić na żywca, bo <laughs> jeśli chodzi o zdjęcia, to w przypadku takich modeli, zwłaszcza modelu lokomotywy przedwojennej, to zbytnich nadziei bym sobie nie robił. Tu szkoda, że to nie jest jakieś tam trawione ten orzełek i ta tabliczka, tylko namalowana. No ale jest jak jest. Zobaczcie, że tu w skrzyni imitacja węgla nie jest taka plasticzana jak to w Roco czy w Piko, że takie nie wiadomo jakie bryły. Tutaj ten węgiel jest taki fajny, delikatny, nie jest przeskalowany. W środku, no niestety, gdzieś to wszystko musi się pomieścić, więc szału tutaj nie ma, jeśli chodzi o to, jak wygląda model w budce. No ale co poradzić. Dobra, to jeszcze raz instrukcja, jak my to robimy. Najpierw mamy zdjąć tu ten daszek, czy tak po prostu na siłę. Tak po prostu na siłę. Poszło. Odłożę go, żeby wiedzieć, tak, tutaj te lufciki do przodu. To odłożę go może w ten sposób. Co dalej? Dalej zdejmujemy. Co zdejmujemy? Jeszcze coś, może ten właśnie węgiel? Czy może to? No właśnie, głowie się głowie, jak to powinno być zdjęte? Chyba to do góry tu. To musi być zaślepka. No fajnie, tylko że wyskoczyło mi całe. Dobra. Jest, rzeczywiście była zaślepka i mamy samą zaślepkę dekodera. Zobaczcie, to dziwny dekoder. Gniazdo jakie drobniutkie. Widzicie, to jest dopiero małe cudactwo. No i tu proszę, mam dekoder firmy Zimo. Założę tenże. Gorzej, że ta zaślepka to mi wygląda jak dekoder normalnie. Ciężko się zorientować, które to zaślepka, a które dekoder. To jest dekoder z pudełka, a to, co było w modelu. O, czyli to wychodzi na to, że <laughs> jest zaślepką. Tyle elektroniki jak na zaślepkę to aż mało prawdopodobne. Może to nie jest zaślepka, może powinienem spróbować postawić na torach. No nie, jednak tutaj nic nie ma na tym, więc to musi być zaślepka.
Dziwne. No, jak widzicie, zawsze się można czegoś nowego nauczyć. No i jak to teraz włożyć delikatnie? Zobaczcie, co za elektronika, jaki ten tu, no, jak to przyłożyć, żeby tutaj nic nie uszkodzić. Przez coś miękkiego postaram się to wcisnąć. No i pytanie, czy już siedzi w gnieździe, czy nie? No nie siedzi. O, teraz palcem udało się. Spójrzcie sami, może wezmę troszeczkę bliżej, jak wygląda taki dekoder. Jak drobniutki jest ten tutaj chip, tak, ten procesor. To jest coś niesamowitego, jak ta miniaturyzacja <laughs> teraz już poszła do przodu. Szok. No dobra, co dalej? Dalej to by wypadało z powrotem to założyć. Tu tą zaślepkę, jak ona mogła być. Chyba była tak. Spojrzę to na to z tej strony. Och, musiała upaść jak na złość. Jeszcze raz się tu spojrzę. Chyba tak to musi być. Chyba nie. Tak. Tak. Nie tak. Dziwne. Jak to mogło być? Tak raczej też nie. Żebym nie musiał oglądać filmu swojego, żeby wiedzieć, jak to było na początku. Na instrukcji jest to ciut inaczej narysowane. Inny kształt ma ta płytka, więc niewiele mi to pomaga w moim dylemacie. A może po prostu powinienem najpierw z tej strony. Nie no, tak jest za luźno. Może jednak odwrotnie, ale odwrotnie też to dziwnie. Tak by było. Spójrzmy w instrukcję. W instrukcji wygląda to tak, że tak należy to włożyć. No to bzdura.
Tyle się zastanawiałem, a to się okazało bardzo, bardzo proste. Może po prostu wyjmę jeszcze raz. Wyjąć to można spokojnie, w zasadzie niemalże na siłę, a wkłada się też na siłę po prostu na wcisk. O, teraz akurat wpadło mi za głęboko. Tak najzwyczajniej w świecie, dopóki nie usłyszymy charakterystycznego kliknięcia. O, tak po prostu. Tutaj są dwie takie wypustki w tej skrzyni. Tutaj mamy miejsce na, też wystaje taki ząbek i wszystko razem pasuje. Było to naprawdę bardzo, bardzo proste. Nie wiem czemu aż tyle czasu się nad tym głowiłem. No i z powrotem tu założymy dach. Też bardzo prosto, leciutko i już jest. Teraz ten drobiazg schowam do pudełka. Trafi to, będzie później tu, w tym miejscu. A ja już mogę sobie pozwolić na to, żeby postawić lokomotywę na torach, ale zanim to postawię, to muszę przestawić kamerę. Wprost rozłączę się i zobaczycie za moment, jak to wygląda. Powiedziałem, rozłączę się, po prostu zwykłe przyzwyczajenie, jak się z kimś rozmawia komunikatorem na wizji. Wyłączę kamerę. O. No i okej. I już tutaj tenże model ustawię na torach. Jest ustawiony. Adres to zapewne trójka. No i dokładnie tak to jest, trójeczka. Zobaczcie, jak pięknie chodzi. Teraz pytanie, co może ten dekoder? Już spojrzę w instrukcję. Może nawet będzie też i po polsku. Zobaczmy, czy tu coś jest. Angielski, francuski, niemiecki. O, jest. Jest i po polsku. Ale to jest co do dekodera Tillig. Co my tu mamy? Prędkość minimalną CV2, opóźnienie dojeżdżania, CV3 opóźnienie hamowania, prędkość maksymalna, prędkość średnia. No nie wiem. F1. O, coś widzieliśmy.
Tak, cokolwiek tu się dzieje. F1, czerwone światło. F2 na takich światłach. F1 wyłączymy. F3 nic. F4 światło manewrowe po jednej stronie. F4. Tak, tu by się bardzo przydały rolki modelarskie, żeby to było wszystko w jednym miejscu. Niestety nie mam i może się kiedyś skuszę. Dobra, to są ustawienia CVV do prędkości, to mnie to specjalnie nie interesuje. Ja szukam funkcji. Skupiłem się na tym, że sfokusowałem się na to, znowu brzydkie słowo, może skupiłem się na tym, że jest język polski i zacząłem czytać o CV, kiedy mnie tak naprawdę interesuje F0, F1 i tak dalej. Funkcja F0 to oczywiście włączenie świateł, F1 czerwone światło z tyłu po prawej, zmieniające się z kierunkiem jazdy. O to chodzi, tak, pewnie widać z drugiej strony teraz to czerwone światło. F2 światło przednie jako oświetlenie manewrowe, światła po obu stronach. Wyłączmy F1. Tak, jak widać po obu stronach są światła. F3 bieg manewrowy bez wpływu na światło. I F4 pojedyncze światło manewrowe z obu stron. O, i jest, ale jak widzicie niezależne od kierunku jazdy po jednej stronie, ale też i kabina jest tutaj przecież po jednej stronie lokomotywy. O, i tyle jeśli chodzi o funkcje. Także mamy trochę funkcji do sterowania oświetleniem i tyle. No i możemy sobie wysterować rzeczywiście prędkość lokomotywy, zmieniając odpowiednie wartości CV, co jest tutaj wszystko wypisane w instrukcji. Jeszcze spojrzę w instrukcję. Co my tu mamy? No nic, troszeczkę w instrukcji jest. Jeszcze informacji w sprawie programowania CV, zgłębiać to na razie tego nie będę, a póki co pocieszmy się tutaj jazdą tej lokomotywki.
Zwolnię tylko kamerę i zobaczmy, jak to sobie radzi przez pikowskie rozjazdy. No i tam się właśnie na jednym zatrzymała. Będę musiał sprawdzić na pewno ten rozjazd, bo to już nie przypadek. Stop. Zjechałem ciut za daleko. Jak słyszycie, ten napęd troszeczkę łomocze, ale generalnie sama lokomotywka wygląda przednio. Szkoda tylko, że nie ma dźwięku. Co najważniejsze, całkiem poza tym jednym rozjazdem całkiem fajnie jedzie, nawet na niziutkich prędkościach. O, zobaczcie, jak sobie gładko przejechała. W porównaniu choćby do TKT2, o, tu się zatrzymała, ale ten... A, i słusznie, że się zatrzymała, bo przecież ta zwrotnica nie była przestawiona. Dalej się zatrzymała, także jednak, no, ale to jest właśnie urok niektórych z moich rozjazdów. Dobra, skoro widzimy, to teraz zobaczmy sobie, sprawdźmy jeszcze te światła. Już przełączam. Tak. Co z tym F3? Manewrowe jest, a to czerwone to było pod F2, nie, pod F1, pod F1. Dobra, wszystko jest. Wszystko się zgadza.
Wszystko się zgadza, bardzo fajny model. Jedyne, co można jeszcze dodać, że no tutaj się trzeba liczyć z dosyć słonym wydatkiem. Kosztuje to cacuszko grubo ponad 1000 zł. I to w zasadzie za takiego golasa, nawet bez dekodera. Niestety firma Tillig do najtańszych nie należy. No ale tak jak powiedziałem, nie wydaje w ciągu roku nie wiadomo ile, żeby ubolewać tutaj, że ciągle trzeba coś nowego kupować. O, i tak wygląda sobie właśnie ten parowozik TKp30-1. Jedyny mój model z drugiej epoki, z epoki pierwszej to już kompletnie nic nie mam, ale epoka pierwsza to już nie spod znaku PKP, chociaż oczywiście w epoce pierwszej pociągi po Polsce, jeśli można tak powiedzieć, po Polsce jeździły. No powiedzmy, że jeździły po Królestwie Polskim w ramach zaboru rosyjskiego. No dobra, ale nie tylko to, oczywiście również pod innymi zaborami też lokalne koleje, ale tu już absolutnie nie zgłębiałem tego tematu, nie jestem w stanie nawet słowa specjalnie mądrego powiedzieć, pomimo zainteresowań historycznych, to akurat te aspekty kolejowe są mi raczej obce. No dobrze, to tyle. Dziękuję za obejrzenie odcinka. Żegnam się z Wami. Cześć, ale może zaraz, zanim co, to może jeszcze tutaj podjadę. Aha, zmienię paluchami, przepraszam. Podjadę bliżej. Po co? Ano po to, żeby jeszcze pokazać tutaj. Popatrzcie chwileczkę na tę lokomotywkę. O tak, w pełnym kadrze. Mam nadzieję, że trochę teraz będzie może więcej widać. Jeszcze kawałeczek podjadę. Proszę bardzo. Tak. Po prostu chcę Wam ciut więcej pokazać ten model jeszcze na sam koniec. O, może nawet z tego ujęcia. Proszę bardzo, pełen kadr. Prawda, że piękny parowóz? Piękny. No dobra, to tym razem koniec. Dziękuję za obejrzenie. Cześć.